Kochani, Słowo Boże kieruje nasz wzrok dzisiaj na dwie rzeczywistości. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy opis z Apokalipsy świętego Jana o niebieskim Jeruzalem, o wszystkich świętych zgromadzonych przed tronem Boga, wielki tłum, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu, wszystkich pokoleń, ludów i języków, stojący przed tronem, przed barankiem, odzieni w białe szaty, w ręku ich palmy i głosem donośnym wołają: zbawienie w Bogu naszym zasiadającym na tronie i w baranku. Rzeczywistość wszystkich świętych, którzy już są w niebie, którzy już to zbawienie mają. I tak już uczestniczymy w pewien sposób w ich świętości. Są oni częścią Kościoła. Częścią Kościoła. Bowiem na każdej Eucharystii z tym Kościołem też się spotykamy i jednoczymy. Zaraz przed przeistoczeniem chleba i wina w ciało i krew Chrystusa. Zwykle się śpiewa teraz ze wszystkimi aniołami, wszystkimi świętymi. Wspólnie wychwalajmy Boga, śpiewając: święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. Są to słowa z Apokalipsy, które woła ten tłum do Boga. Z tym Kościołem wszystkich świętych, Kościołem triumfującym, jednoczymy się na Eucharystii. Zobaczcie, kochani, że sama msza święta jest w jakiś sposób wejściem do nieba. Jest przedsionkiem nieba, przedsmakiem nieba. Będąc na Eucharystii, doświadczamy rzeczywistości nieba, gdzie jest sam Bóg. I dzisiaj szczególnie sobie uzmysławiamy właśnie tę prawdę. Kościele triumfującym, Kościele świętych w niebie, który już zbawienie osiągnął i który za nami się wstawia i który oddaje nieustannie chwałę Panu Bogu. Tą chwałą żyje. To wszyscy ci, którzy przyszli z wielkiego ucisku, płukali swe szaty i w krwi baranka je wybielili, jak pisze święty Jan. To jest pierwszy obraz, który liturgia słowa nam dzisiaj pokazuje. Ale jest też, kochani, drugi.
Zarówno i drugie czytanie, jak i Ewangelia już nie były opisem Kościoła triumfującego w niebie, ale były skierowane do mnie i do Ciebie. Nie do nich. Do mnie i do Ciebie, którzy tu jesteśmy. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec, nas. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Słowo skierowane już nie tylko do Kościoła triumfującego w niebie, do wszystkich świętych, ale do mnie i do Ciebie, bracie i siostro. Podobnie Ewangelia, w której Jezus mówi o tych, którzy są błogosławieni, ci, którzy żyją na ziemi, ubodzy w duchu, którzy się smucą, cisi, łaknący i pragnący sprawiedliwości, miłosierni, czystego serca, wprowadzający pokój, cierpiący prześladowanie. Słowa skierowane do mnie i do Ciebie, które dziś Pan Bóg daje Ci przed oczy, daje Ci przed serce. I wszystko po to, abyś zobaczył, że to jest dla Ciebie. Bowiem wydaje mi się, że jedną z trudniejszych rzeczy jest uwierzyć, że świętość, więc także ta chwała opisana w pierwszym czytaniu, jest dla Ciebie. Że to jest dla Ciebie osiągalne. Że to jest dla Ciebie możliwe. Że to nie jest rzeczywistość niemożliwa. Że to nie jest rzeczywistość zamknięta tylko dla nielicznych. Że to jest dla Ciebie. Że to jest możliwe. Święty Jan mówi Ci dobitnie dzisiaj: zobacz miłość, którą obdarzył Cię Ojciec. On Cię nazwał dzieckiem Bożym i rzeczywiście nim jesteś. I rzeczywiście nim jesteś. I wobec tego rodzi się pytanie, dlaczego? Dlaczego tak trudno w to uwierzyć, że rzeczywiście jestem dzieckiem Bożym, że rzeczywiście to jest dla mnie? Następne zdanie. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego.
Może świat w tym zdaniu może trzeba rozumieć także w ten sposób, jako nie tyle wszystko to, co jest wrogie Bogu wokół mnie, jako wszystko to, co nie zna Boga wokół mnie, ale także we mnie. Świat zaś dlatego nas nie zna nas, czyli dzieci Bożych obdarzonych miłością Ojca, bo nie poznał Boga. Może dlatego tak trudno pomyśleć o sobie: jestem świętym, mam być świętym, bo może jeszcze jest we mnie za dużo świata. Świata, który jeszcze nie poznał Boga, który jeszcze nie skupia się wystarczająco na Bogu. I dlatego prawda, rzeczywistość o tym, że jestem dzieckiem Bożym, kochanym przez Boga, wezwanym do świętości, dla którego świętość jest możliwa, jest dla mnie zakryta, nie niedostępna, zakryta. Może właśnie dlatego. Patrząc dziś na tłum wszystkich świętych, warto też spojrzeć na Boga i poznać Boga, prawdę o Nim i złożyć w Nim nadzieję, że skoro On to mówi, to jest to prawdą, że jesteś rzeczywiście dzieckiem Bożym, jesteś rzeczywiście do świętości zaproszony, że jesteś rzeczywiście miłością Boga obdarzony. Popatrz na to, nie na wszystkie swoje upadki, nie na wszystkie swoje troski, problemy, słabości. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Na to popatrz. Wtedy poznasz Boga i wtedy prawda o tym, że jesteś Bożym dzieckiem, odkryje się przed tobą. Wtedy ten świat, który ci to zakrywa, odejdzie. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Popatrz, jaką miłością obdarzył cię Ojciec. I złóż nadzieję, bo każdy, kto pokłada w Bogu nadzieję, uświęca się podobnie jak Bóg jest święty.
Święty Jan nie pisze, że ten się uświęca, kto w pierwszym rzędzie wszystkie skrupulatnie rzeczy wypełni, kto ani razu nie przestąpi przykazania, kto ani razu nie zgrzeszy. Tak święty Jan nie pisze. Pisze każdy, kto pokłada w nim tę nadzieję, uświęca się. Więc nadzieja jaka? Że właśnie Pan Bóg mnie chce i rzeczywiście mnie dzieckiem Bożym czyni i że będę do Niego podobny w niebie. Każdy, kto pokłada w Nim tę nadzieję, uświęca się. To jest klucz do nieba. To jest klucz do nieba. Popatrzeć na miłość Ojca, popatrzeć, że jestem rzeczywiście dzieckiem Bożym, odwrócić wzrok od świata i spojrzeć na Boga, który mnie do chwały zaprasza. I w tym Bogu składam nadzieję. Wtedy się uświęca podobnie jak On jest święty. Pan Bóg każdego z nas dzisiaj zaprasza, byśmy w możliwość świętości swojej uwierzyli, patrząc nie na świat, na wszystko, co jest światem, w cudzysłowie we mnie, ale popatrzeć na Boga, który rzeczywiście uczynił nas swoimi dziećmi, dla których świętość jest możliwa. To pokazują nam wszyscy święci, którzy już w niebie są. Przecież są to ludzie podobni do nas, ludzie pewnie też obdarzeni słabością, skażeni grzechem pierworodnym, ale ludzie, którzy zobaczyli miłość Ojca, popatrzyli na wielką godność dziecka Bożego, którą otrzymali i złożyli nadzieję w Bogu. Amen.